Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy bardzo prostą sałatkę z ziemniaków. Potrzebować będziemy dwa ziemniaki. Ugotowałam w skórkach, wyszorowałam, ugotowałam w skórkach, obrałam. Niewielką ilość koperku, jedną czerwoną cebulę, trzy kiszone ogórki i jedną puszkę groszku. Doprawimy solą i pieprzem oraz dwie łyżki majonezu. Ziemniaki pokroję w dużą kostkę, ogórki w mniejszą, cebulę też w mniejszą kosteczkę, a koperek drobniutko posiekam. I teraz rozdrabniam warzywa. Składniki sałatki już mam pokrojone, tak jak wspominałam, ziemniaki pokroiłam w większą kosteczkę, ogórki w kostkę, koperek posiekałam, a cebulkę drobno pokroiłam. Przekładamy do miski, dodajemy soli, pieprzu, majonez i sałatkę mieszamy. Szybciutka sałatka. Z solą może uważajmy, ponieważ ja mam słone ogórki, majonez też ma, a ziemniaki były gotowane w osolonej wodzie, więc należy z solą uważać. Doprawiamy do smaku i teraz sałatkę mieszamy. Dajemy na pół godziny do lodówki i sałatkę, prosta sałatka z ziemniaków jest gotowa. I tak oto wygląda sałatka z ziemniaków. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Prosta sałatka z ziemniaków.